Panie i panowie, witam na moim nowym kanale. Nie wiem, co mam powiedzieć. <laughs> Nie, dobra, tak serio. Witam na nowym kanale. Jak widzicie, wiecie, tło może nie jest takie zajebiste jak u Zeba, ale może być chyba.
Nie.
Jak na początek też, Zebo na początek też nie miał jakichś zajebistych, no. <laughs> Nie miał jakichś zajebistych filmów na tle, a u mnie Marcin Najman. Zajebisty. Kurwa, lepiej mi się trafić nie mogło. Jak to mówię, najbardziej, najmocniejszy klepacz w Polsce.
No.
Może i na świecie, nie wiadomo. Dobra, pogadamy sobie dzisiaj. Ogólnie kim jestem. Chociaż kim jestem, to wam nie powiem. Ale nie bójcie się, nie będę jak kamerzysta w worku chodził. <laughs> Lepiej twarzy nie będę pokazywał. Bo mi jeszcze będą dziewczyny do mnie dzwonić, a jestem 2 lata żonaty. Chociaż mogę wam powiedzieć, jak się nazywam. Moje imię to Janusz Pustak. Tak, jestem Janusz Pustak, mieszkam w Częstochowie na ulicy Spierdolina 27i. Obok Marcina Najmana. No, Marcin Najman to mój sąsiad. <laughs> Teraz żartuję. Kurde, tak się trochę stresuję, to. Teraz pani najlepsza dziennikarka na świecie stoi tam na tyłach. Marcin Najman coś tam pierdzieli, że jest najlepszym bokserem na świecie. No, może bokserem nie,
Nie.
najlepszym odklepywaczem może, to na pewno on. Saleta. No co, no walka Najman-Saleta. No, Saleta kurwa wygrał. Pierwszy raz, drugi raz wygrał, bo <laughs> Najmana noga zaczęła boleć. No tutaj z Pudzianowskim. No, Pudzian debiut. Rozpierdolił Najmana młotkami. No. No i dupa Najman. Najman tylko przegrywa, Najman tylko klepie. Dobra, ale chuj z Najmanem. A tak serio to nie mieszkam <laughs> w Częstochowie na ulicy. No dobra, nie będę nawet mówił. Nie, no. O, Najman, walka z cieniem. Uuu. Nie, tak serio, jestem prostym chłopem ze wsi, który nie mieszka na wsi, tylko mieszkam w Holandii. Tak, za granicą, nagrywam polskie filmy, to znaczy zaczynam. Nie, no już kiedyś coś tam nagrywałem na YouTube'a. I powiem szczerze, nawet dobrze szło, bo na moim poprzednim kanale, nie będę wam mówił, jaki jest poprzedni kanał, miałem 10 tysięcy subskrypcji i nawet fajne, oglądalne filmy, nie? Nagrywałem chyba 4 miesiące. No te filmy miały pomiędzy 10 a 40 tysięcy viewsów, więc fajnie, fajnie. O, Marcin Najman, kopa zawala. O.